Kiedy stopy procentowe zostaną obniżone? To pytanie zadają sobie tysiące kredytobiorców, ale nie tylko na ich finanse wpływa poziom stóp procentowych. Dziś porozmawiamy o tym, co będzie na nie oddziaływać w 2025 roku i uwaga, spoiler, co z tym wszystkim ma wspólnego Donald Trump. Mamy początek 2025 roku, więc to idealny moment, żeby pokusić się o prognozy. Ale nie będzie to wróżenie z fusów. Pokażę Wam, co się na to składa, co z czego wynika i jak to wszystko działa. To odcinek dla tych, co lubią trochę rozkminiać. Jeśli Ci się spodoba, pamiętaj o zasubskrybowaniu mojego kanału i kliknięciu w dzwoneczek, żeby nie ominęły Cię kolejne materiały. Na początek, dlaczego w ogóle stopy procentowe są takie ważne? W skrócie, to właśnie one decydują o tym, ile płacisz za swój kredyt albo ile zarabiasz na oszczędnościach. Jeśli chcesz skorzystać z kredytu lub masz już jakiś oparty o zmienne oprocentowanie, to niższe stopy oczywiście oznaczają niższe raty. Ale to nie tylko hipoteki. Firmy też biorą kredyty inwestycyjne, obrotowe, leasingi i stopy procentowe decydują, czy im się to opłaca, czy raczej zwijają biznes. Z drugiej strony mamy oczywiście oszczędzających. Wyższe stopy to więcej zysku na lokatach czy obligacjach. Proste, prawda? Ale to nie wszystko. Stopy pośrednio wpływają na masę innych rzeczy. Ceny w sklepach, kurs złotówki, a nawet to, czy znajdziesz pracę. O tym zaraz sobie powiemy więcej. No to od czego zależy ten magiczny wskaźnik, który wpływa na nasze finanse? W Polsce o poziomie stóp procentowych decyduje Rada Polityki Pieniężnej, w skrócie RPP. Choć sporo osób jest zdania, że tak naprawdę wszystko zależy od tego pana, Adama Glapińskiego, szefa Narodowego Banku Polskiego, zwanego czasem Jastrzębiem. Czemu Jastrzębiem? Bo jastrzębie w ekonomii to ci, co lubią restrykcyjną politykę pieniężną, czyli wysokie stopy i walczą z inflacją jak z ogniem. A Glapiński No cóż, jego konferencje bardziej przypominają stand-up. Potrafi tam paplać lepiej niż niejeden youtuber.
Dużo się wychowałem, bo uprawiałem różne sporty w męskim towarzystwie. Wiem, jakie siły się potrafią w mężczyznach wyzwolić, jak za dużo wypiją, prawda? Zapraszam do jedzenia kapusty kiszonej. <laughs> Bo wiedzą Państwo, że tam jest najwięcej witaminy C, ale to nieprzerwanie zachęcam do kiszonek. To polska klasyka jest. Potem, że chleb najtańszy 5 zł kosztuje. Dlatego poszedłem do sklepu w pobliżu, bo normalnie żona robi zakupy. Dlatego paragon wziąłem i go mam.
Dla porównania, w Stanach Zjednoczonych każda wypowiedź szefa Fedu, Jeroma Powella, jest analizowana jak Biblia. Jeśli w komunikacie pojawi się jedno nowe słowo, typu może albo prawdopodobnie, to rynki zaraz szaleją i próbują zgadnąć, co będzie dalej. U nas Glapiński mówi, co mu ślina na język przyniesie.
Sięgnęłaby szczytu Giewontu. A może i rys. Rysów. Rysów czy rys? Rysów. Rysy. No, wycofuję się z tego. Szczytu Giewontu. No, płaskowyż to jest jakieś wzniesienie terenu, jest jakieś strome podejście, potem jest płaskowyż, górki, dołki, ale jest cały czas w podobnym poziomie. I potem płaskowyż się kończy znów stromym zejściem. Jak ktoś chodził po Tatrach czy gdziekolwiek po Bieszczadach, to wie, co to jest płaskowyż.
Ale przejdźmy do konkretów. Co tak naprawdę wpływa na wysokość stóp procentowych? Rozbijmy to na części. Główny czynnik to inflacja, czyli tempo wzrostu cen. Nie jest tak bardzo istotny dzisiejszy poziom, ale to, co będzie na przykład za rok. RPP patrzy na projekcję inflacji, taki finansowy horoskop od Narodowego Banku Polskiego. Jeśli inflacja rośnie, stopy idą w górę, żeby ją przyhamować. Jeśli spada i stabilizuje się blisko celu, jakim jest 2,5%, to pojawia się szansa na obniżki. W Polsce teraz mamy około 5% inflacji, jednak projekcje pokazują, że do celu zbliżymy się dopiero w 2026 roku. Więc Glapiński mówi:
Wszyscy są znużeni walką przecież tą inflacją straszną, podwyższaniem, wysokimi stopami. No chętnie byśmy zakomunikowali społeczeństwu, kredytobiorcom i tak dalej. Obniżamy stopy, jest już dobrze. No ale nie jest jeszcze dobrze. Jeszcze jest gorączka, jeszcze trzeba ten antybiotyk podawać. A który lekarz to lubi? Też chce przyjść, powiedzieć, odstawiam panu lek, bo już pan zdrowieje.
Jeszcze się tli, ale no nie jest ten moment.
Drugi element to tempo wzrostu gospodarki, czyli PKB. Wyższe stopy hamują rozwój. Kredyty są droższe, przez co firmy mniej inwestują, ludzie mniej wydają. W Polsce prognozy na 2025 rok mówią o wzroście PKB na poziomie 3,5%. To całkiem niezły wynik, ale jeśli gospodarka za bardzo zwolni, RPP może obniżyć stopy, żeby ją rozruszać. Z drugiej strony za szybki wzrost może podbić inflację, więc stopy idą w takiej sytuacji w górę. To trochę jak jazda na rowerze. Trzeba odpowiednio balansować. A co z bezrobociem? Niższe stopy oznaczają tańsze kredyty, czyli więcej inwestycji i więcej miejsc pracy. W Polsce jest teraz bezrobocie bardzo niskie, około 5% i raczej nie zmieni się to w obecnym roku. Zatem z gospodarki nie płyną sygnały, które byłyby impulsami do obniżki stóp procentowych. Kurs złotówki też ma znaczenie. Jeśli złoty słabnie, na przykład wobec euro czy dolara, import staje się droższy, co podbija inflację. Wyższe stopy wzmacniają złotego, bo zagraniczny kapitał chętniej zostaje u nas. W Polsce złoty trzyma się całkiem nieźle, jest mocny względem innych walut. Ta aktualna siła jednak obarcza nas pewnym ryzykiem, że w przypadku osłabienia kursu ceny będą rosły, napędzając inflację. W 2025 roku umacnianie się dolara, w którym są wyceniane główne surowce, zwłaszcza te energetyczne, może nam trochę namieszać i o tym sobie jeszcze powiemy. Na koniec, co się dzieje na świecie? Jeśli w Stanach Zjednoczonych, strefie euro czy Czechach stopy spadają, to u nas również robi się jakaś przestrzeń na obniżki. Kapitał szuka zysku. Jeśli stopy w Polsce są odpowiednio wysokie w porównaniu do ryzyka, to inwestorzy globalni lokują tutaj pieniądze. Dla przykładu Turcja. Stopy tam są na poziomie 45%. Dlaczego tak wysoko? A właśnie przez niestabilność polityczną oraz szalejącą inflację na poziomie około 50%. Więc nagle te 45% przestaje być tak atrakcyjne dla inwestorów. W Stanach Zjednoczonych stopy są teraz na poziomie 4,5%, a w strefie euro 3%.
A u nas 5,75. W sąsiednich Czechach stopy są na poziomie 3,75%. Jesteśmy w czołówce, ale to wynika również z różnych poziomów inflacji. Jednak wygląda na to, że pod tym kątem przestrzeń na obniżki jest. No dobrze, a co na to prognozy? Glapiński w grudniu 2024 roku powiedział, że dyskusja o obniżkach zacznie się dopiero w październiku 2025. Ale inny człowiek Rady, Ludwik Kotecki, upiera się przy marcu. Chaos? Trochę tak, ale do tego już przywykliśmy. A jak wyglądają prognozy różnych banków i domów maklerskich? No tutaj mamy ich cały wachlarz. Od skrajnie gołębich, czyli Goldman Sachs, przewidujący łącznie 1,5% spadku w 2025 roku. Po bank PKO, który twierdzi, że w tym roku obniżek nie będzie wcale. Po drodze oczywiście szereg innych pośrednich przewidywań. Tylko z prognozami jest tak, że każdy może powiedzieć, co mu się wydaje. Albo co zobaczy w swojej szklanej kuli. To nic nie kosztuje. Jest jednak wskaźnik poparty przewidywaniami rynku, gdzie jego uczestnicy zabezpieczają się przed zmianami stóp procentowych. Są to kontrakty terminowe FRA na stawkę WIBOR. I tak przykładowo, ten enigmatyczny wskaźnik, który widzicie na ekranie, mówi nam o tym, jak rynek wycenia poziom WIBOR-u 3-miesięcznego za 9 miesięcy, czyli na końcówkę tego roku. Obecnie to wartość około 5%, co sugeruje obniżkę o 0,75%. Niestety od razu uprzedzę, że pomimo tego, że ktoś stawia na to pieniądze, to dalej jest to tylko przewidywanie. Jeszcze w listopadzie te prognozy były na poziomie 4,5%. Rynek jest jednak żywym organizmem i cały czas wszystkie rzeczy, o których dzisiaj rozmawialiśmy, się zmieniają. Do tego dochodzi kwestia polityki. W teorii Rada Polityki Pieniężnej jest apolityczna. No, w praktyce jednak członkowie są tam nominowani przez kolejne obozy rządzące. Obecnie większość ma tam frakcja wskazana jeszcze przez rządy PiS-u, co może mieć znaczenie przy podejmowaniu decyzji w trakcie aktualnie trwającej kampanii prezydenckiej, żeby przypadkiem nie pomóc obecnie rządzącej koalicji.
No dobra, a co z tym wszystkim wspólnego ma Donald Trump? Co on ma do polskich stóp? Otóż na szczycie w Davos w styczniu tego roku Trump rzucił, że stopy procentowe powinny być niższe na całym świecie, bo to pomoże gospodarce. Brzmi jak marzenie kredytobiorców. Ale to nie takie proste. Trump nie może obniżyć stóp w Polsce. Nawet nie może tego zrobić bezpośrednio u siebie w Stanach Zjednoczonych. Jednak wróciwszy do Białego Domu, z pewnością będzie naciskał na Fed, czyli ich odpowiednik RPP, żeby luzował politykę. Jeśli stopy w USA spadną, to i u nas będzie łatwiej je obniżyć. Z drugiej strony, polityka Trumpa może sporo namieszać. Jeśli wprowadzi cła na Chiny czy Europę, to ceny towarów pójdą w górę, a to podbije inflację. Także w Polsce. Wyższa inflacja w USA może zmusić Fed do utrzymania wysokich stóp, co ograniczy również pole manewru naszej rodzimej Radzie Polityki Pieniężnej. Ale jest też scenariusz optymistyczny. Trump obiecał tanią ropę po $40 za baryłkę. Jeśli się to uda, presja inflacyjna spadnie, a Rada Polityki Pieniężnej będzie miała więcej luzu na obniżki. Pytanie, czy Trump dotrzyma słowa, czy to tylko kampanijna gadka. Póki co nie traci czasu z wdrażaniem swojej polityki, więc zobaczymy. Podsumowując, kiedy stopy spadną? Jak mawiał klasyk, to zależy. To zależy od inflacji, Trumpa, no i humoru Glapińskiego. Jedno jest pewne, warto to śledzić, bo dotyczy to Twojego portfela. Czy bierzesz kredyt, czy oszczędzasz. To, co powinno wiele nam wyjaśnić, to najbliższa projekcja inflacji, którą NBP publikuje w marcu. Jeżeli będzie pozytywna, to znacząco przyspieszy obniżki stóp. Przewiduję jednak, że jeśli RPP zdecyduje się na redukcję stóp, to dopiero w drugiej połowie roku i raczej będzie to powolny proces, a nie dynamiczne cięcia. Będę oczywiście Wam to wszystko aktualizował. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych prognozach. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie więcej takich rozkmin i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.